Witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku z Medieval Total War 2. Titanic na modzie, krzyżacy, tak dalej, no. Zrozumiałe chyba, co nie? Jestem już po przeprowadzce, tam jak coś, to będą można słychać dźwięki, ale to ze względu na to, że są ptaki tutaj, papugi, więc no. Gdyby to kogoś przeszkadzało, to przepraszam, nie przyniosę ich. Więc przejdźmy może do gry. Ostatnio zdobyliśmy Królewiec, z tego co pamiętam. I zdobyliśmy Królewiec i bronimy się przed Mongołami, bo postanowili na nas najechać. A ja pomyślałem, że ochrona ochotniczy halabardnicy będą dobrze na nich, bo przecież mają halabardy z pikami takimi. Na pewno wjadą w nas. To wcale nie tak, że oni właśnie atakują, wjeżdżają. No ale cóż, nieprzemyślane. Tutaj się rekrutuje nowa armia, którą wyślemy chyba na wschód niż na północ. Więc tak, i żeby nie przedłużać, to pominę już to, więc pomijamy turę. Książę Boguchwał. To co? Bogusław chyba. Boguchwał. Okej, dobra. Niebor Żuraw. Pijany, pijący dla towarzyszy. Aha, zwiększa porządek publiczny. Aktywnie religijny. Okej.
My lord. An honor to serve, my lord.
A, bo to jest pełne już. To ty wróć do Malborka.
An honor to serve, my lord. Orders, my king.
A wy? No wy też moglibyście gdzieś ruszyć.
I will make them fear. My lord.
Ty jesteś dziedzicem frakcji, to do Gdańska pójdziesz.
An honor to serve, my lord. Orders, my king.
A wy z Torunia w ogóle ruszycie
We shall not relent, ever! My lord. Forming a huge and fearsome force.
i pójdziecie tutaj w stronę Królewca, aby chronić go.
Get marching! Make camp here!
Wy doszkulcie tu armię jakąś. Tu mnie niepokoi, że tutaj chodzą Niemcy. Jakby coś chcieli tutaj. To jedną armię mogą jednak ich wysłać tutaj, awaryjnie. Dobra, to zjazdowa ruszą, o.
Tylko no jedną turę bym chciał, żeby przeczekali jeszcze i się podrekrutowali. Uhuhuhu. Tutaj mamy
Defeating you will bring me great honor, noble.
członek rodziny.
That is cowardly. Fight me! An honor to serve, my
No dobra, mamy pierwszą bitwę, widzowie, z Mongołami.
orders, my king. Honor and courage, soldier.
Więc przejdźmy do właśnie tej bitwy.
We march to war.
Zobaczmy, jak nam pójdzie.
Take courage, men. God.
Dobra. To będzie ciężka bitwa, bo musi też pamiętać o tym, żeby króla nie stracić głupio. Oraz głównie to jest kawaleria i to jeszcze strzelająca. Więc najgorszy typ mógł się nam trafić. No w sumie Mongołowie najgorsi. Oczywiście jakąś miniaturkę by trzeba było zrobić, bo bardzo wam się podobają takie miniaturki za armią. Ale to za chwilę coś wymyślimy, tylko...
The enemy have brought up more men. They hope to make up in numbers what they lack in skill.
Dobra. To zróbmy coś takiego. Tutaj niech podejdą. Tutaj niech nasz król podjedzie. Od boku kawaleria. Oczywiście łucznicy i kusznicy. Tutaj. Z tyłu jakaś niewielka armia. I oczywiście z przodu halabardnicy. Nie wiem po co, ale będą. No i teraz czekać, aż do nich podejdziemy. Będą duże straty, już to widzę. Patrząc, że mają tych łuczników walonych, których, znaczy tych konnych łuczników. Ja też powinienem chyba robić mnóstwo konnych łuczników w takim razie. W ogóle te katapulty są beznadziejne, jakiś mały zasięg mają.
A może zrobić to w taki sposób, że pierw pozbędziemy się jednych i później po następnych pójdziemy. Albo oni sami podejdą. Czy mają dużo łuczników takich zwyczajnych? Raz, dwa, trzy, trzy. Cztery. Kurczę, dużo oddziałów mają. To mnie niepokoi. Oho, coś strzela. Coś może w nich strzelać. Dobra. A zezwólmy na strzelanie, oczywiście. Pozbądźcie się ich. Katapulty w nich strzelam, co nie? O kurczę. O tych bym wziął. Bo tutaj chcą chyba nas sflankować. Weźmy ich, usuńmy. Tutaj się tamci już wycofali. O, tutaj będzie. Oni już nas strzelają. O kurczę, płonącymi strzałami. Ojej, podpalili naszego. Dobra, niech oni tam za nim biegną, bo oni zwrócą na siebie uwagę, a my za to zaatakujemy ich. To jest jakaś taktyka, widzowie. Tylko moglibyście szybciej iść. To jest taka cenna uwaga. O, chyba do końca. A bo to jest generał jeszcze. No to tym bardziej chciałbym go dopaść. Nawet nie trafiacie, nie rzucajcie nawet. Po prostu ich szarżujcie ich.
O, no właśnie, zaszarżujcie ich tam, przygwóźdźcie. Katapulty strzelają? Mogą strzelać, dobra. Oho, no i super. Się wycofują w ogóle.
Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
Wykorzystajmy naszą kawalerię. Niech rusza. Co z naszymi tymi? A gonią nadal. Oni coś tam próbują strzelać, ale tak... Tak jakoś im to wychodzi.
Our men are winning the battle. The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Oho, do naszego króla strzelają. Dobra, podejdźmy szybko tutaj. Nasz król niech tutaj uważa.
Our men have slain the Saracen general.
O, zabiliśmy generała Saracenów.
Now we must send his men running back to the desert.
Mongołowie są nazywani Saracenami tutaj. To wszyscy? Dobra. Aha, bo oni biegną mi na generała. Wy się tam pomóżcie, strzelcie w tego... Kurczę, bo... Zanim wystrzelicie, to już... Kurczę, uważać trzeba. Dobra, szybko przesłać posiłki.
Gdzie jest król? Nie może zginąć król. To najważniejsze. Ginie. Biegnąć, a nie się zwlekacie tak. Będzie trzeba mikrować. Będzie trzeba zrekrutować nową armię. Po tym.
The enemy general is no true man. He flees the field of battle and abandons his men to their fate. The enemy army runs. We must pursue and hunt them down.
Zakaz strzelania macie. Dobra, nie zdąży. Uciekł im generał.
The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, look how our cowardly...
Ale przynajmniej wygramy bitwę. Kontynuuj, dobijmy ich. No i dobra. To tyle będzie. Nawet nie zrobię miniaturki jakiejś. No i ostatni.
All civilized peoples will be all...
No oczywiście na stracenie.
No! Fate and courage have made us victorious!
A generał uciekł. No. Do Turów.
Struggle if you like. I will take your lands and women regardless.
A więc będzie trzeba się na niego przygotować. Tylko nie mam tu armii. To może być problematyczne. Więc zmieśćmy trochę podatki, zmniejszmy i wyślijmy wsparcie z Lwowa. Bo inaczej tego nie widzę.
Yes.
Bez wsparcia to my nawet
Orders, my king. Yes.
to mało co zrobimy.
My lord.
Orders, my king. Yes. Orders, my king. Yes. Of course.
Dobra. Jakąś konnicę przynajmniej mamy.
Yes. Orders, my king. Orders, my king.
I łuczników na nich trzeba.
Yes. Orders, my king.
Więc wyślimy.
Yes.
A tutaj trzeba się uzbrajać i pilnować. No i dobra. Tu jednostki się robią w Gwiazdowie. Tu są Niemcy. Zobaczymy, co zrobią w następnej turze, więc pomińmy tą turę. I zobaczmy, co się stanie. Nie. Chociaż, kurczę, dobry jest. Umocnij Kłodzko, umocnij, ja cię. Ale misję mi dowalili szlachcice. <laughs> Atakują mnie krzyżacy.
I will make them fear you.
Co zrobić? Ten Kłodzko obroń.
Move out!
Dobra, idę ze wsparciem.
The Kaiser's finest yearn to face you in battle.
Obronię się. Trochę trudno będzie się obronić, ale może dam radę. Trzeba będzie wysłać tutaj, czyli jesteśmy atakowani ze wszystkich stron. Tu są krzyżacy, tu są Niemcy, a tu Mongołowie. Ze wszystkich stron nas atakują, super.
My lord. Men, march!
Aha, za dużo.
Yes. My lord. Orders, my king.
Nawet za dużo ich przysłałem tego wsparcia.
Yes. Leaving the army. My lord. Yes. My lord. Yes.
Nie wiem. Tu jeszcze są.
Orders, my king. My lord.
A, został jeden.
Yes.
O kurczę. To jego mogę usunąć.
My lord. Yes.
Aha, bo jeszcze byli.
Move out.
No tak.
My lord.
Dobra, przynajmniej odnowiona armia jest.
An honor to serve, my lord. You will have no rights. Once you are my prisoner.
Byle wytrzymać. Byle wytrzymać w tym Pińsku. A tutaj trzeba się przed Niemcami bronić.
An order.
Can I help, my lord? Yes, I shall speak with their representative.
Wy za to możecie ruszać gdzieś w stronę tych dalszych terenów tutaj na Łotwie, Estonii.
Your will shall be obeyed. Orders, my king. Move out. We march tomorrow.
Zobaczymy, co będzie.
An honor to serve, my lord.
Dobra. O, was możemy dać do tego, do Poznania.
Yes. Yes. We go no further this day, my lord.
Dobra, więc pomijanie tury, jak zwykle, i wojna z Niemcami. Będzie ciekawie. No, Zagorzelec, jakiś Zgorzelec mi atakują.
To the walls! Our enemy has laid siege!
Aha, i to od razu już. Jakimiś gówno jednostkami pewnie. No nie, konnicą to jeszcze ten, rycerzami zbrojnymi. A ja chłopstwo mam tam. Nic nawet bym tego nie obronił. Zgorzelec został przyjęty przez Niemców. No i tyle. A i przegrywanie wojen. O, i opuścili Poznań. <laughs> Paweł z Łodzi. Dobra, niech się żeni.
An order!
A nie, to są ci Duńczycy i to są niemieckie tereny.
Get marching!
Dobra, to ten niech idzie na Szczecin.
We march to our enemy! Orders, my lord.
Ten niech idzie na Zgorzelec.
Marching to battle with pride, lord.
Nie damy się tutaj zajmować nasze tereny.
Yes, establishing a watch post. Yes, lord.
Zaślubiny.
Confronting the enemy.
No, Paweł przynajmniej będzie miał dzieci, nie wiem. A my może pomożemy tutaj naszym sojusznikom, bo w końcu jesteśmy sprzymierzeńcami.
Shall not relent, ever! Move out!
I zaatakujmy zakon krzyżacki.
You should fear us coming, my enemy!
Uuu. Ciekawie, więc przejdźmy do bitwy. A jaką wy macie armię? A, jakieś estońscy buntownicy. Ale gówno. Dobra, zobaczmy, jak nam pójdzie.
Now they are doomed!
Ustawmy tu jakoś tak jednostki. O, i będzie. Jeszcze sojusznicy nam idą z pomocą. Póki możemy podesłać ich trochę bliżej, szybko, żeby pierwszą linię oni strzelali, później ich wycofamy. Możemy taką miniaturkę zrobić. Mi pasuje.
Zrobimy parę ujęć, żeby było co na miniaturkę włożyć, wstawić. Oraz co to są? Mieszczańscy pikinierzy. Kurczę, wzięli mieszkańców i dali im po prostu kijek naostrzony. Te, ale ostrzeliwują dobrze. Dobra, wycofać się, bo jazda biegnie. Biegnąć, biegnąć. To tak wolno, ja cię. Oho, dobra. Tutaj jazda wjechała w słaby punkt.
The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, victory will be ours.
O kurczę, ale nas tutaj rozjechali. Dobra, trzeba tutaj pomóc. Bo tu dosyć potężnie oberwaliśmy. Nie spodziewałem się, że aż tak. To są jeszcze ci elitarni. Oho. Dobra, tych lancjerów to można ten... Na spokojnie. Tutaj się tylko o to martwię, żeby tutaj generał nam nie zginął. Gdzie jest nasz generał? Tu. Z dala od walki, okej. Byle pozbyć się ich generała. I wtedy będzie o wiele lepiej. Dobra. O kurczę, nie, dobra, naszego generała tutaj od tyłu atakują. Dobra, biegnąć. Kurczę, ale to jest...
By the grace of God, our men have slain the enemy general.
Dobra, zabiliśmy ich generała przynajmniej.
His troops will lose their will to fight.
Kto to był? Jakiś zakonu. Dobra, mniejsza. Musimy ich pokonać tutaj. Bo dosyć mocne straty mamy. Łuczników dobrych mamy, ale beznadziejną piechotę. I trzeba się tym zająć. Jak najprędzej.
The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, victory will be ours. The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
No tam w ogóle dopiero nasze wsparcie biegnie. Jakaś hołota. Ty, bo tracimy, teraz zdałem sobie sprawę, że tych łuczników tracimy. Straciłem kompletnie łuczników. Pobiegnijmy tutaj. Niech król uważa. No kurczę, czemu on nie biegnie? Co jest nie tak z naszym królem? Znaczy nie królem.
The enemy army runs.
Dobra, kontynuować.
We must pursue and hunt them down.
Niech dobiją. Ale to nie jest nasz król, to jest generał. Ale też jakiś... Czemu w tej grze są tak specjalnie walczą? Ech, dobra. Byle dobić. I czyli będę musiał ich wycofać. Albo zrekrutować piechotę jakąś taką najemną. Dobra, już przyspieszmy ten czas, bo on to...
All civilized peoples will be awed by the victory we have won here today.
No i wygraliśmy. Ale spore straty. No ale przynajmniej sojusznika obroniliśmy.
I'll be obeyed.
Wróg rozbity. No i super. A tutaj trzeba by było zrobić nowe jednostki. Katapulty, balisty. Chętnie. Ale no. Więc widzowie, wiecie co? Polska jazda, dobra. Zachęcili.
I jakąś atak w zwarciu. I oczywiście jakoś tutaj taką armię zrobić. No i dobra. Więc widzowie, bo pewnie już się trochę nagrywa. My tutaj pomagamy naszym sojusznikom na tym Litwinom. Niemcy nas atakują, ale my ich zaraz odbijemy.
Yes, Lord.
Oraz bronimy się przed Mongołami, czyli atak ze wszystkich stron. Więc widzowie, ja się z wami tutaj pożegnam. Tu macie mój kanał, to moje poprzednie odcinki i w następnych odcinkach zobaczycie, jak walczę trochę z Niemcami. Znaczy, to też są Niemcy, ale wiecie, o co mi chodzi. Więc może zniszczymy do końca Krzyżaków, a Niemców będziemy podgryzać, aż zdobędziemy Hanower, czy Magdeburg, czy inne tam miejscowości. Na pewno sobie Pomorze zdobędziemy, bo bardzo chętnie je przyjmę. Ale no, więc no tyle w dzisiejszym odcinku. Tu macie mój kanał, moje poprzednie odcinki. Do zobaczenia. Cześć.